Dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie w odcinku numer 0, oczywiście, odcinku numer 0 na moim kanale, wznowionym, zrekonstruowanym i na kanale, na którym mam nadzieję znów regularnie wyrzucać filmy.
Nie każda bitwa musi kończyć się przelewem krwi.
Gra z Gwinta, na początek, co my chcemy? A niech będzie, że bierzemy wszystko w sumie, czemu by nie. Jest to odcinek numer 0, powstają też kolejne odcinki z Gwinta. Dziś mamy przyjemność zagrać talią Nilfgaardu. Chyba mam... Aha, przeciwnik decyduje się, że coś się zepsuło. <laughs> W każdym razie tak, jest to odcinek numer 0. Mam w planie wznowić nagrywanie na YouTube. Nazwa kanału została zmieniona, tak samo jak ogólne grafiki. Są to grafiki zmienione bardzo szybko, bez jakiegoś przygotowywania. Mam nadzieję, że to nie jest apk. Bardzo bym prosił, żeby to jednak był człowiek grający, tak, dziękuję. <clears throat> I tym właśnie pierwszą partyjką Gwinta będziemy mieli drobną przyjemność rozpocząć naszą wspólną przygodę na YouTubie. Rozpoczynamy. Okej. Czyli już wiemy, co będzie najnowsze, już wiemy, co teraz będziemy mogli wyciągnąć. W każdym razie na potwory bardzo niedobre jest Cyril. Nie pomyślałem o tym. Więc dzisiaj już oficjalnie mówię, iż rozpoczynamy tak naprawdę
Kłaniam się uniżenie.
nagrywanie na YouTube. Nie jestem pewien, czy regularne. Mam nadzieję, że tak.
Tuweny Glory!
I cóż, zapraszam Was do oglądania. Będziecie mogli mi potowarzyszyć w grze w Gwinta. Wow! Co to jest? Co to ma być? Przenieść wolę z jednego rzędu do tej samej stronie, do tego rzędu, dobierz jedną kartę. O kurka, ej, fajne. Nie gram potworami, w sensie gram potworami, ale pod dziki gon. Wow, niezłe. Niezła karta. Troszkę mnie... Trochę mnie zdziwiła.
Sugerowałbym upuścić nieco krwi.
Proszę zaczekać, wasza wielmożność, nie nadążam.
Dlaczego gram pod tą? Nie wiem, mam nadzieję, mam wrażenie, że tak powinienem. Wow, czuję się trochę zdziwiony. Bez żartów. Nie znałem tego szpiega. Tego szpiona. No dobra. On spasuje raczej. Gra. Okej. Grasz mówisz, tak? Okej. To tak, ty graj, ja pasuję. Mam 8 kart. Dużo punktów przewagi. Myślę, że nie potrzebuję grać dalej. Chyba on będzie. Będzie.
Już idę.
O, Dudu ściąga mi dychę. Mhm. I tak mam przewagę. Nawet jeśli zjesz Dudu, to ilość się nie zwiększa. Poza tą trójką, czyli dalej jestem na plusie. Więc jeśli chcesz, graj dalej, ale tak naprawdę zmarnowałeś teraz Dudu, zmarnowałeś teraz krobopająki. No dobra. Co ogólnie? Co? Dlaczego? Nie wiem. Więc ogólnie, no, rozpoczynamy rozgrywkę w Gwinta. Mam nadzieję, że tego Gwinta będzie trochę więcej, że będę miał możliwość podszkolenia się.
O, przechodzi na następną, okej. I mam nadzieję, że będziecie mi towarzyszyć. Ja z mojej strony, no cóż, jestem całkowicie zielony w tego gwinciocha, co widać. Talię mam lekko jakoś tam zbufowane, niektóre mam troszkę zmienione. I mam nadzieję, że wyjątkowo będziecie chcieli mi towarzyszyć. Ja cię szpierniczesz, 20 na pierwszy. Poha, nie jest to coś, co chciałem zobaczyć. Kurde, no nie powiem. Ciekawe. Myślę, że wywalę... Co mogę wywalić? Mróz? Nie, dobra. Zostaniemy w ten sposób. 20 ma na początku. Chciałbym się go pozbyć, ale chyba raczej nie mam opcji, jeśli mam być szczery. Rzuciłbym Cirillę. Ale może mi ją zjeść, jeśli coś ma. To może być słabe. Trzeba mu rzucić mróz tutaj. To pierwsze, co zrobię. Oczywiście najprawdopodobniej będzie miał... Jak to się mówi? On po której stronie? Po prawej stronie, czyli jakbym rzucił go tu, to jej nie zje. Okej, ciekawe. No, gra podjeść. Nie rozumiem w ogóle jego taktyki, jeśli mam być szczery.
Wszyscy poświęcamy się dla cesarstwa.
Rzucę mu Cirillę. Niech się bawi. Okej. Ona będzie rosła w siłę. Jeśli będzie rzucał tutaj, to po prostu mu rzucę mróz. Nie wiem naprawdę, co się dzieje w tym momencie. No, rzuć mróz gdzieś, dajesz. Klap, klask, klap, klask, klap, klask. Dobra. Jeśli ma czyste niebo, no to mnie to jakoś niespecjalnie boli. Ja nie gram na linię strzelców, ja gram na linię wojowników plus oblężniczą linię. On powinien coś zjadać ten. No okej. Cyrilla jakoś tam rośnie, rzuci się na tą linię, żebym nie zrobił... Dobrze, że nie rzuciłem tego na linię... W sumie nie, mogłem na każdą rzucić linię. On też rzucił na środkową, to jest głupie dla niego. Powinien rzucić ją na oblężnicze. Wtedy Cyrilla przeszłaby na obrażenia. Ale w sumie no tak, on powinien przestać grać teraz. To powinien spasować. Chyba go nie ma, bo nie rusza nic w kartach. Wydaje mi się, że jest AFK. Jeśli jest AFK, no to będzie taka krótka gierka? Nie, nie jest AFK, dobra. No to jest, cóż. Holendra. Strasznie zbufowana środkowa linia, trzeba będzie z tym jakoś powalczyć. On, dobra, rzucamy tak trebusza, po pierwsze.
O kurwa, zeżarł tą dychę jeszcze. Co za popierdolony. Ej, bez jaj, strasznie jest silna ta karta, jeśli się jakoś nie utemperuje.
Brama musi być bezpieczna.
Jeszcze zeżarł mi Cirillę. Co za koleś. Ej, masakra teraz jest, no nie? Wow. Wow, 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 wow. Dawno, nie no, nie lubię grać właśnie na tego ukrytego. Chwila. Jak to możemy rozegrać, żeby to wygrać? Wow. Ciekawe pytanie.
Erigor.
Nie powiem, 50 punktów wycisnę. Ja chyba nie wycisnę tyle punktów. Chyba żebym naprawdę miał farta. No, strasznie się zbuwował. 50 w złotej, czyli nie mogę mu zbić tego. Nie wiem, czy on jeszcze będzie grał, jeśli się poddam, to mam szansę to jakoś... Chuja, nie mam szansy tak naprawdę. 50 punktów jest strasznie ciężko wycisnąć. Ja tu mam co? 14... A z niego będę trochę miał. 12 to jest... Tak, 12. 12 z niego. Pewnie nie walić, no.
W czym mogę ci pomóc?
Kurwa, jeszcze to... O, ale mnie podeszła ręka. No nie spodziewałem się czegoś takiego, naprawdę. Dobra, rzucimy sobie... Morwrara. Tak się czyta? Nie wiem.
Nie każda bitwa musi kończyć się przelewem krwi.
Morwrar? Morwran. Morwran. Pokazujemy jego karty. Co to jeszcze ma? Ja pierdolę, jeszcze ma coś do jedzenia. Z cmentarza. Ja cię pierdolę, jaką ma dobrą talię. Ej, masakryczna jest ta talia jego. Nie jadłem na zjadaczy. W sensie na tych, że pochłaniałem nawzajem. Wow, straszne. Dobra, co robimy? Trzeba myśleć. Dobra, rzucimy najpierw to. Rzucimy przełom. Trafimy coś na środkową, no nie? Kurwa nie, dobra, choć tyle. Mamy darmowe 10 punktów. Super. On też się bufuje, warto pamiętać. Dobra. Średnio to widzę. O, bardzo to średnio widzę, jeśli mam być szczery. Okej, on się rzucił na przód. No, zjedz cokolwiek tak naprawdę i tak wygrałeś. Zjem mi prawdopodobnie dziewiątkę. Tak jest. O, potwór Natalia. Bez jaj. Dobra, mogę to wygrać najprawdopodobniej, tylko się muszę bardzo skupić.
Staram się być sprawiedliwy.
Okej. Utemperowaliśmy tą jedną, pozbyliśmy się jej, jest spoko.
Ale to nie dość, nie oszukujmy się. Czy mogę to wyciągnąć? Nie wiem, czemu on dalej gra tak naprawdę. Powinien spasować już dawno. Zachować sobie i obu złotych, plus te... On gra dalej, jak ofensywnie, pojebany. Dobra, teraz my musimy z tej talii wycisnąć 110%, no nie?
Alherzer.
Dobra, bufujemy się powolutku. Nie wyciągnę. Już to widzę, że nie wyciągnę 40 punktów. Bez jaj. Okej, co my tu mamy? Róg dowódczy. Czy mam szansę to wygrać? Nie. Raczej nie sądzę. Ta, braknie mi bardzo dużo. No niestety. Nie widziałem jeszcze tak dobrze złożonej talii zjadaczy. Serio. Nie wiem, czy tak się powinno mówić zjadaczy? Czy jak? Nie wiem. No w każdym razie no wykręciliśmy 63 tysiące z tej talii. Mając 5 kart, tam ile. No nic. Cóż, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie i no, do usłyszenia w kolejnych odcinkach, które mam nadzieję jak najszybciej będą powstawały. Zapraszam was do subskrypcji, komentowania, łapkowania i trzymajcie się. Cześć.